Cześć moi drodzy, tu Magda. Słuchajcie, mam nadzieję, że nareszcie udało mi się ogarnąć dźwięk. Przez ostatnie kilka odcinków był on taki kiepski, no tak mnie to irytowało i wydaje mi się, że dzisiaj naprawiłam usterkę, ale to się okaże przy montażu. Dzisiaj przychodzę do Was z denkiem, ale jeszcze nie wiem, co to denko będzie zawierać i jak dużo, bo podzieliłam pielęgnację twarzy, ciała i makijaż do trzech pudełek. Trochę tych kosmetyków jest, a nie chciałabym, żeby ten odcinek był jakoś ultra długi, też nie chcę tak zdawkowo opowiadać Wam o kosmetykach, tylko faktycznie to, co mam do powiedzenia, chcę Wam powiedzieć i też nie chcę się spieszyć, więc zobaczymy. Ale zacznę od kosmetyków do pielęgnacji ciała. Okej, pierwsze co chciałabym powiedzieć to to, że jak dzieliłam te kosmetyki, to zwróciłam uwagę na to, że jednak jak ja coś polubię, to już lecę z tematem i przez dłuższy czas z tego korzystam. Oczywiście są też takie produkty, które polubię, ale potem i tak sięgam po coś innego, no bo na przykład e, jakaś polecenie od kogoś, czy po prostu chcę wypróbować nowości, ale są też takie produkty, e, które zostają ze mną na dłużej. No i takim produktem zdecydowanie jest, proszę, tu mamy pięć tubek, jest to marka Evree, jej już nie ma na rynku, ale można dostać kosmetyki tej marki i dodatkowo na tubie jest na przykład data ważności jeszcze przez dwa trzy lata. A mam wrażenie, że tej marki nie ma już chyba z pięć lat, także nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, czy ktoś produkuje, nie wiem. Jeśli jest tutaj ktoś, kto może wie, o co chodzi, to dajcie znać. Mam nadzieję, że te serum nigdy nie zniknie z rynku. Dla mnie jest to teraz na równi z Anwen Krementynką świetny krem. Nie wiem, czy wiecie, ale ja bardzo często nakładam krem podczas dnia, ponieważ nienawidzę takiej suchości na dłoniach, wtedy nie mogę dotknąć nawet ubrania. Mam tak po prostu od dzieciństwa. Dlatego krem do rąk to jest dla mnie coś ważnego i ja jestem bardzo wybredna. A jeśli chodzi o to serum, to no i krementynkę w sumie Anwen, ale jeszcze nie mam nic zdenkowane. Mi zależy na tym, żeby krem nawilżył, żeby nie było takiej tłustej powłoki, ale jak ten krem już się wchłonie, to czuć, że coś smarowałam. Ja nie lubię tego efektu, gdy krem się wchłonie i wtedy te dłonie nadal są suche. Dla mnie to totalnie nie ma sensu. Dla mnie ten krem, ja muszę czuć, że te dłonie są, wiecie, takie odżywione, ale polecam generalnie używanie kremów do rąk, bo ja nie mam problemu z suchymi skórkami ani nic z takich rzeczy. No a jeśli chodzi o to serum, to warto, zdecydowanie warto wypróbować. Kolejny arsenał, żele pod prysznic marki Dove. My sobie żonglujemy i kupujemy co rusz to nowy zapach. Bardzo lubię, jak one się pienią, pachną.
Tutaj chyba nie ma żadnego słabego zapachu, jeśli chodzi o tą markę, chociaż i tak najbardziej lubię ten oryginalny zapach Dove. To dobrze się pieni, dobrze doczyszcza, wiadomo, spełnia swoje działanie w stu procentach. Obecnie mamy również właśnie oryginalny żel Dove pod prysznicem, ale ja używam bardziej delikatnego żelu, dlatego że przez jakiś czas, jak wychodziłam z siłowni, nie smarowałam nóg żadnym balsamem i niestety, ale moje kolana stały się tak bardzo suche, że niemiłosiernie mnie swędziały. Nigdy nie miałam czegoś takiego, żeby aż tak sobie przesuszyć nogi. Więc od tamtego czasu, żeby to jakoś, wiecie, te nogi zregenerować, um, używam łagodny żel pod prysznic i taki treściwy balsam do ciała i też pilnuję, żeby po siłowni smarować nogi. Natomiast jeśli chodzi o te produkty, to nie chodzi o to, że one są jakoś mocno oczyszczające. Tutaj są detergenty, powiedziałabym, średnio łagodne, a ja chciałam już dmuchać na zimne, jak porządnie zregenerować te kolana i tą skórę, to już nawet kupiłam łagodny żel pod prysznic. Garnier, intensywna pielęgnacja, regenerujące mleczko do ciała, skóra bardzo sucha i faktycznie to mleczko bardzo dobrze się sprawdza. Mi się zawsze mleczka kojarzyły jako takie mniej nawilżające od balsamu, nie wiem czemu, jakieś takie miałam przeświadczenie, a tutaj faktycznie to mleczko zdecydowanie nadaje się, zwłaszcza na zimę. Dobrze nawilżał i też się wchłaniał miło, wiecie, nie zostawiał takich białych plam, ja tego bardzo nie lubię. I zdecydowanie, jeśli w drogerii szukacie dobrego balsamu, takiego konkretnego, nawilżającego, to myślę, że mogę ten balsam polecić. Natomiast mam też do, pytanie do Was. Jeśli macie do polecenia balsamy czy mleczka do ciała, takie bardzo nawilżające, z drogerii, no najlepiej z drogerii w sumie, ale jak macie też jakieś inne, to dawajcie. Napiszcie proszę na dole, bo ja jestem teraz bardzo, bardzo taka nastawiona na takie konkretne, dobre balsamy, żeby po prostu te moje nogi doprowadzić do porządku. Pharmaceris EmoTopic, balsam nawilżający, natłuszczający do ciała, skóra sucha i atopowa. Zdecydowanie te balsamy są godne polecenia, bardzo, bardzo fajnie nawilżały. Ja czułam ogromną ulgę po użyciu tych balsamów, co no było dla mnie takie bardzo kojące. Naprawdę nie polecam swędzenia nóg od suchości. Już nie mówię o tym, co mają osoby z atopowym zapaleniem skóry, no nie, ale słabe uczucie to jest. Tutaj byłam bardzo zadowolona z działania, natomiast uważam, że te balsamy są mało wydajne, bo ja też lubię czuć, że mam ten balsam, wiecie, na nogach, na rękach. Zdziwiłabym się, jakby te balsamy nie były ok, no bo jednak to jest seria E, przeznaczona do skóry suchej i atopowej.
Natomiast powiem Wam, bo ja dostałam te balsamy od marki Pharmaceris, bo tam dostałam takie zapytanie, czy mogą mi wysłać coś, wiecie, tak bezinteresownie totalnie i wybrałam właśnie ten balsam. I ja, mimo że byłam zadowolona, to jednak dla mnie ta cena tego balsamu, patrząc na pojemność, jest dość wysoka. Ten balsam, patrząc na inne na rynku, jest dosyć drogi. czterysta mililitrów tego balsamu, a tu jest ile? sto dziewięćdziesiąt. czterysta mililitrów kosztuje około czterdzieści złotych. Jest to dosyć sporo. Jak na moje potrzeby, ja zdecydowanie mogę znaleźć zamiennik tańszy tego produktu, jak na przykład nawet ten Garnier, który przed chwilą pokazywałam. Natomiast informuję, jakby ktoś był ciekawy, to no, bardzo dobrze działa. I tu jeszcze jedna kulka się zachowała, Basic Lab Antyperspirant czterdzieści osiem godzin. Nie wiem, jak ona się zachowała, czy ja po prostu się pomyliłam i kupiłam złe godziny. Są trzy kulki, dwadzieścia cztery godziny, czterdzieści osiem, siedemdziesiąt dwa. I ta siedemdziesiąt dwa już naprawdę ma taki konkretny skład. Nie każdemu może się on spodobać. Natomiast no, ja korzystam, uwielbiam i no, nie mam zamiaru póki co rezygnować z tej kulki. Ta czterdzieści osiem godzin też była ok, natomiast ta siedemdziesiąt dwa daje mi taką jeszcze dodatkową ochronę i dlatego ją też kupuję. Ale uważam, że te antyperspiranty Basic Lab to jest strzał w dziesiątkę totalny. Topa Urban Garden, enzymatyczny peeling z drobinkami do rąk i skórek. Ten peeling miałam bardzo, bardzo długo na umywalce, bo ja zazwyczaj peeling do rąk używam po zdjęciu hybryd frezarką i idę do umywalki umyć dłonie z tego pyłku, ze skórek, wiecie, żeby totalnie oczyścić dłonie przed nałożeniem hybryd. I zawsze wtedy też wykonuję peeling. Bardzo dobry produkt. On ma takie wyraźne drobinki. Ja często, wiecie, tak przez kilka minut sobie mm, myłam tym peelingiem dłonie i no cudowny efekt za każdym razem. E, bardzo polecam, jak się zastanawiacie nad takim produktem. Dobra, mamy dwadzieścia minut. Polećmy jeszcze z jedną kategorią. Ja nie wiem, ja opisałam tylko pięć produktów, a to zajęło dwadzieścia minut. Albo dużo będzie do wycinania. Co by wam tu pokazać? Dobra, niech będzie pielęgnacja twarzy. Ja tak od niej uciekam. Ja chyba nigdy nie robiłam denka z pielęgnacją twarzy. Chyba tylko raz u Pauliny Czarszki, dlatego że ja czuję się taka niekompetentna w opisywaniu produktów do twarzy, że nie wiem, no ale spróbuję. Opowiem tak jak potrafię i tak jak zapamiętałam i jak czułam i... I lecimy z tym. Dobrze, to może na początek moja kolekcja konjaków, które zbierałam i przez to, że wam ich nigdy nie pokazywałam w denku, to tak zbierałam je. Uwaga, mam tutaj sześć konjaków. One są absolutnie cudowne do mycia twarzy, do wymycia jej z balsamu do twarzy marki Czarszka, potem do nałożenia żelu do twarzy.
Cudowne są, ja sobie nie wyobrażam bez nich pielęgnacji twarzy. Wiem, że to jest taki dodatek, to nie jest konieczne, ale no ja je pokochałam. A zobaczcie mój ostatni konjac. Pierwszy raz mi się tak popsuł. Na szczęście mam już nowy i, i to jest to piękne uczucie, kiedy otwiera się nowego konjaka i to zmuszenie tej gąbeczki. Kto wie, ten wie. Ja tu w sumie mam wszystkie z różową glinką i rumiankiem, a to jest z jakimś turmalinem czy czymś, takie serduszko. Nie wiem w sumie, co to było, z czego to było, ale działało tak samo dobrze. Okej, zacznijmy od toników. Wiecie co, w ogóle to nic nowego, nie? Ale to jest Sensum Mare Algotonik. Jest to tonik taki, to, taki na bogato. On zresztą ma w nazwie bogaty tonik do twarzy o działaniu odżywczym i nawilżającym. I lepiej bym nie nazwała tego toniku, bo ja myślałam, że ja jednak nie widzę różnicy pomiędzy tonikami, ale tutaj widać totalnie. Cera jest nawilżona, taka odżywiona. I to trzeba po prostu poczuć na twarzy, gdy mamy do czynienia z tańszym tonikiem, który Wam zaraz pokażę, a takim, który faktycznie ma konkret w składzie. No dla mnie to jest mój ulubiony tonik. No jest trochę drogi, no pięćdziesiąt dziewięć złotych około kosztuje za dwieście mililitrów pojemności, ale w sumie na trochę wystarcza. Ja zarówno go nakładam na dzień i na noc i uwielbiam. I on tutaj ma organiczną wodę z chabru bławatka, woda z lodowca norweskiego, pięć rodzajów alg morskich i kwas hialuronowy. No na bogato. A ten drugi tonik, no to też słuchajcie, nie ma zaskoczenia. Ecolab, tonik do twarzy odmładzający. Ja mam go jeszcze tutaj na mojej umywalce i bardzo go lubię do spryskiwania twarzy, gdy mam maseczkę z glinką, bo jak wiemy, jak mam nadzieję wiecie, maseczki z glinką nie mogą zastygać i wysychać na twarzy. Trzeba je spryskiwać, a ten tonik sprawdza się do tego idealnie. Wiecie, chodzi o to, że ja nie uważam, że ten tonik jest zły, po prostu jest dobry, lubię go, ale ten algotonik, no jest różnica, nie? Tutaj jednak inny poziom. I od razu dwie pianki Yumi, pianka głęboko myjąca do twarzy Aloes, intensywne nawilżenie oraz Nature Queen, oczyszczająca pianka do mycia twarzy. I to jest jaśmin i wąkrotka azjatycka. Obydwie pianki używałam rano do mycia twarzy, takiego wiecie, delikatnego. Nie ma nic lepszego niż rano wstać, pójść myć twarz i sobie nałożyć taką piankę i wtedy ja czuję, że ten dzień się zaczyna i tak sobie delikatnie myję tą cerę. Bardzo to lubię. Zapachy też w porządku. Ja jeszcze nie znalazłam pianki, która byłaby dobra do zmycia makijażu. Może dlatego, że po prostu właśnie skupiam się na takich składowo delikatniejszych, bo chcę na dzień sobie rano przypłukać tą twarz. Także tutaj też te pianki moim zdaniem, no nie, do makijażu, no nie. Ja z rana jak najbardziej, pianki na wieczór nie. A może macie jakieś pianki, które Wam domywają makijaż? Dajcie znać. Kolejny zbiór, proszę, czy Wam to coś mówi? To są kremy Orientana z serii Kalimusli, krem do twarzy na dzień i na noc. Ja je używałam namiętnie jesienią i zimą.
Jak widać. I również też dzieliłam się z moim chłopakiem, więc no wiadomo, szybciej się kończyły. No ja je uwielbiam. Jak jest taka jesienna pora, zimna, chłodna, to one sprawdzają się u mnie cudownie i nawet teraz mamy marzec. Ja spokojnie mogłabym ten krem do twarzy na noc nakładać sobie na noc. Myślę, że byłby jak najbardziej w porządku. Na dzień już tak myślę, że mógłby być za mocny. Teraz akurat mam na komi na półce. Bardzo je lubię i myślę, że za rok też do nich wrócę. No może nie za rok, w tym roku, na jesień, zimę. Ale póki co skupmy się na wiośnie i lecie. Zapomniałam też wam powiedzieć, przecież nie każdy tutaj już mnie wcześniej oglądał. Ja mam cerę mieszaną w kierunku suchej, także u mnie te kremy były cudowne. Resibo, naturalny żel myjący do twarzy z ekstraktem z brzoskwini. Bardzo fajny żel na noc, w sensie na wieczór, na wieczorną rutynę pielęgnacyjną, do zmycia makijażu. Powiem wam, że jakby ktoś teraz chciał ode mnie usłyszeć, jaki żel polecasz na początek, no to ja bym poleciła ten żel zdecydowanie, bo on jest taki dość uniwersalny, wydaje mi się, dobrze domywa. Jedynym jego minusem jest to dla mnie, że on jakiś jest taki na krótko wystarcza, ale ja jestem chyba trochę wybredna pod tym względem, dlatego że jak ja miałam Organic Search, te ich tam produkty, ten żel taki, on na tak długo czasu wystarczał, że aż tęskniłam za jakimiś kolejnymi innymi. Okej, może powiem tak, jeśli chodzi o pojemność sto dwadzieścia pięć mililitrów, no to zużywał się tak jak powinien, no. Nie za długo, ani za krótko, w sam raz. Słuchajcie, mam tu sera do twarzy, nie? I ja je odkładam. Ja, ja powiem o nich na końcu, bo ja tutaj największy mam problem. Ale dobra. Balsamy do mycia twarzy marki Czarszka i mam tutaj dwa balsamy. Aż jestem zdziwiona, że tylko dwa. Mam balsam do mycia regulujący i aksamitny. No, no co mam wam powiedzieć, od kiedy ja tak świadomie dbam o cerę, no to używam je przez całą tą pielęgnację i uwielbiam. Dla mnie to uczucie jest najlepsze, kiedy wieczorem nakładam ten balsam na twarz, oczywiście wcześniej myję ręce, nakładam na twarz, masuję i ten makijaż cały tak się topi i potem wiecie, sięgam po kończaka, moczę go i ściągam cały dzień z twarzy. No, kocham to. I właśnie jak mam jakieś więcej niedoskonałości, czy nie wiem, jestem w trakcie okresu, czy przed i mnie wywali hormonalnie na twarzy, no to wtedy sięgam po balsam do mycia regulujący, a tak na co dzień mam balsam do mycia aksamitny. W sumie teraz, jak skończy mi się drugi mój balsam aksamitny, to mam do wypróbowania taki olejek do makijażu i zobaczymy, czy co ja w ogóle będę o nim myśleć, bo wiem, że jak raz użyłam taki olejek, to mi irytowało, że mi tak spływał tutaj. Ale zobaczymy, zobaczymy. Powiem wam kiedyś tam w innym denku pielęgnacyjnym twarzy albo w jakimś innym filmie pielęgnacyjnym twarzy, zobaczymy. Mam dwa kremy pod oczy. Vaolab, krem maska pod oczy kawa Oraz Voili Botanica Keep an Eye on It. To były takie, powiem wam, dość bogate kremy pod oczy. No ten bardziej z Voili Botanica, bo to było aż takie, ja, taka konsystencja to była trochę takiego miodu i naprawdę totalnie odrobinę nakładałam na palce, tak rozcierałam i tutaj wklepywałam, bo był bardzo, bardzo treściwy i nie, chyba nie u każdego on się sprawdzi. Ja mam, jak mówię, w kierunku suchej, ta okolica moja lubi porządne kremy, więc było ok. Natomiast Vaola to już taka typowa konsystencja kremu i on był świetny zarówno i na dzień, i na noc. I ja używałam go jakoś jeszcze chyba jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jakoś tak, ale bardzo, bardzo wydajny. Jeśli chodzi o wydajność, w sumie te dwa to są takie sztosy wydajnościowe. Naprawdę, jak je używałam, to miałam wrażenie, że one się, mi się nigdy nie skończą. Słuchajcie, mi się wydaje, że ja w ogóle w tym denku miałam takie starocie, bo znalazłam tutaj jeszcze jeden peeling. Peeling do twarzy jeden sześć Face Peeling marki Fridge. I nie, że staroć, że staroć, że ten produkt, tylko generalnie dawno temu używałam go. To naprawdę było coś pięknego, użycie tego peelingu, bo trzeba było go trzymać w lodówce i potem jak ja nakładałam ten peeling na taki chłodny on był, to było tak cudowne uczucie i bardzo fajnie złuszczał naskórek. On też w ogóle był taki przyjemny, bo jak go nakładałam na tą twarz, nie dość, że pięknie pachniał, to jeszcze tak troszkę tak się rozpuszczał, była trochę taka piana, ale tutaj widzę, że on faktycznie ma detergent w składzie. No, bardzo dobrze go wspominam. Peeling do ust Orientana Sugar Cane Sweet Lip Scrub. Ojejku, jaki ten peeling był super. Słyszycie to? Najlepsze opakowanie, jakie może być peelingu do ust. Konkretnie spakowany i też jak ja smarowałam sobie nim usta, no ta konsystencja była idealna, tak jak powinna być. Nic tutaj mi się nie rozwalało, nic nie rozpływało. Opakowanie jest całe, bo kiedyś miałam taki peeling, że całe opakowanie było zajechane wręcz już na koniec. A tutaj, no cudo. Bardzo też fajnie złuszczał. Ja w ogóle bardzo lubię to uczucie. Wiecie, po peelingu sobie nakładam maskę do ust marki Czerszka i to jest taki, takie spa ust. Coś pięknego. Dobra, i mam teraz sera do twarzy. Wiecie co, ja pokrótce polecę, bo też nie do końca pamiętam tak idealnie ich działanie, ale pamiętam głównie to, że zadziałały zajebiście na mojej twarzy. Także tutaj postaram się co nieco powiedzieć. Olivia Plum Serum Lift. Ja to serum nakładałam na moją twarz, gdy miałam więcej niedoskonałości. Ja tu w ogóle mam zapisane, co mi Paulina poleciła. Żorże okres. I właśnie podczas żorży hormonalnych i podczas okresu nakładałam to serum i faktycznie widziałam, że te niedoskonałości, że generalnie te takie czerwone punkty były takie złagodzone, takie uspokojone. To faktycznie działało. Bardzo dobrze wspominam to serum. Olivia Plum Serum Glow. To jest serum, które, ojejku, miałam chyba jeszcze jedną butelkę tego serum i cudownie rozjaśniało moją cerę, ale wiecie co?
To wiecie, no trzeba było trochę go poużywać, ale ja faktycznie widziałam, że te moje takie przebarwienia, bo ja lubię wyciskać. Wiecie, grzebię przy tym lustrze, staram się nie, ale bywa różnie i potem jak zostają takie przebarwienia, no to faktycznie po używaniu tego serum one były jaśniejsze. Kolejne świetne serum marki Olivia Plum. Dobra, i mam tutaj taki arsenał malutki. I to było tak, że ja te produkty Madara, Derma Collagen i Basic Lab używałam w ogóle osobno. Ja zazwyczaj mam jakieś serum do twarzy dodatkowe i wiecie, na przykład co drugi dzień sobie nakładam, albo jak jest potrzeba, ja to po prostu no, czuję, tak, czy moja cera potrzebuje, czy też nie, na przykład na noc. I te sera były świetne, w ogóle ten Derma Collagen był tak nawilżający. Miałam taki moment, że miałam dość przesuszoną cerę, a ta Madara sprawiła się świetnie, tylko jest, no niestety to jest drogi produkt. Basic Lab, nawilżenie i wypełnienie tutaj również nakładałam pod krem, fajnie nawilżał, tak jak w punkt, tak jak powinien. Słuchajcie, naprawdę staram się jak umiem, nie? Jeśli chodzi o opis. I miałam jeszcze jeden taki moment, że faktycznie ta moja cera potrzebowała takiego i odżywienia, i nawilżenia. Pamiętam, że jak byłam u Pauliny, jaki krem ona mi nie dała, tak się wchłaniał, nic nie nawilżało mojej cery. No i wtedy Paulina, kochana duszyczka, dała mi takie dwa sera właśnie. Basic Lab to serum regenerujące, odżywienie i wygładzenie, i Madara to była taka mieszanka olei. Ja dostałam od Pauliny rozpiskę, co kiedy używać i, i faktycznie to zadziałało z czasem, bo tutaj było odżywienie i wygładzenie, a tutaj takie trochę, też takie odżywienie tymi olejkami, taka regeneracja. To było bardzo fajne połączenie produktów. I powiem Wam szczerze, jakiego serum Basic Lab bym nie dotknęła, nie użyła, zawsze jest super. E, nigdy się jeszcze nie spotkałam z serum od Basic Lab, który nie byłby jakiś godny uwagi. I to by było na tyle. Ja już też czuję, to już jest odpowiedni moment, żeby <laughs> skończyć ten odcinek. Dzięki, że ze mną byliście tutaj przy mojej pogadance. Ja Wam życzę cudownego dnia. Trzymajcie się ciepło, a jeszcze zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego bloga i na moją grupę na Facebooku Gwardia Curly Madeleine. I trzymajcie się ciepło jeszcze raz. Pa, pa.